I zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj kończymy saszetkowe pojedynki. Już są ostatnie dwie saszetki, jakie mi zostały, przeznaczone właśnie na te pojedyneczki. I no co, kończymy trzecią, ostatnią właśnie kolejkę tych rozgrywek, tak można by to powiedzieć, karcianych rozgrywek. Na razie jeszcze nie przeglądam, kto tam jest na czele, po prostu delektujemy się tymi saszetkami, dopóki jeszcze są w Polsce. Niestety na moim kanale to już będą ostatnie, jak najprawdopodobniej, bo czekamy na premierę kart w Polsce, kart Euro, które już niedługo, za 4 dni będzie premiera w Polsce. Mam nadzieję, że też u mnie od początku w kioskach będą dostępne te karty. Ale no jeszcze pamiętamy, że mamy tutaj boksa, więc nie rozpędzajmy się. No i obiecane jeszcze dwie saszetki. Dzisiaj Jovanović kontra Kapustka. No to co? Jedziemy z tym koksem, nie będziemy przedłużać. O jeny, jak one się otwierają. No mam nadzieję, że mimo wszystko jeszcze wpadną jakieś braki. Byłoby cudownie. Z bazówek już będzie trudno uzupełnić tą końcówkę, jaka mi tam zostało do zebrania. Kolciak, Podbeskidzie, Nikolić, Legia. No ostatnio Nikolić się zaciął. Już nie strzela bramek chyba od 3 meczów czy 4. Ale mimo wszystko ma ogromną przewagę nad Rakelsem, który już nie gra w polskiej lidze. A więc praktycznie już ma zapewnioną koronę króla strzelców. Grendel, Górnik. Następnie jest Bobaniowicz, proszę, Wisła Kraków. I kapitan Adam Danch, czyli no kolejne 6 punktów, takie klasyczna saszeteczka. Odłożymy sobie tutaj Dancha, bo go już posiadam oczywiście. Jowicza też, bo mam zebranych wszystkich z potencjałów. A tutaj mam oby była nowa. O proszę, jest ekspert, no słuchajcie, powtórzona. No nie, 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 no przepraszam bardzo. Ale jednak no, najbardziej mnie boli, no kurczę, że ostatnio nie wpadłem żadne nowe ulubieńce fanów czy coś takiego. A jest tylko ekspert, no. Mi brakuje jeszcze dwóch ekspertów. Ogólnie szkoda, że to tak chamsko mi się zdaje i ten ekspert już po raz kolejny, po raz drugi mi się powtarza. Sprawdźmy mimo wszystko jeszcze to ekspert 1 w 10, czyli taka średnia karta. Nie no, karta jest spoko, ale no jednak nie ten. No w sumie 16 punktów, bo 10 tutaj i po 3. I Kapustka. Zobaczymy, czy może Kapustka to poprawi tą statystykę.
Ricardo Nunes, Pogoń Szczecin. Hebert, Piast Gliwice. Proszę, Hebert, Hebert jest i Hebert. Adam Kokoszka, Śląsk Wrocław. Tutaj, o patrzcie, też będą kolejne 6 punktów. Jak to w tym <clears throat> przypadku. Kapitan, znowu kapitan. Tym razem Jakub Biskup. Krzysztof Nowak, Podbeskidzie, no to też mamy te 6 punktów. I ta karta zadecyduje, czy Kapustka sobie poradzi, czy jednak nie. A ostatnią kartą na moim kanale jest czempion, moi drodzy, kolejny czempion. Niestety znowu to jest moja powtórka i kurde, jak mnie to wkurza. Brakuje mi 3 czempionów. Co ciekawe, no przez wymiany żadnego czempiona nie trafiłem, po prostu wszystko trafiam w saszetkach, wiem. Trudno bardzo trafić wszystkich tych czempionów, bo one są strasznie rzadkie, a już padają, to kurczę powtórki. No, na szczęście mam jeszcze taką osobę, z którą mogę się wymienić. Oczywiście zainteresowanych Pawłem Brożkiem proszę pisać w komentarzach, bo mam jeszcze drugiego czempiona na wymianę, jest to Pawłowski. Ale no 37 punktów to jest ten czempion, plus 6 to już 43 punkty. No czyli znowu zdecydowanie wygrywa Kapustka. Coś czuję, że chyba ten Kapustka ogólnie wygrał. Wygrał wszystko. Bo coś mi się zdaje, że z nim były najlepsze saszetki. Ale o tym jeszcze następnym razem. W kolejnym filmiku już myślę, że też niebawem będzie podsumowanie tych wszystkich pojedynków. A więc no co? Jeszcze raz wynik. Żeby tak było pokazane. Oficjalny wynik spotkania to 43-16 dla Bartka Kapustki. Więc do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam was, hej!